Nietypowo witamy się z wami z krajowych mistrzostw I D O, Jazz Dance, Show Dance. Woo! Woo! Sierota, ja zapomniałam nagrać wstępu, jak weszłam do auta i miałam powiedzieć
O, wjeżdżam do Wałbrzycha, ale super, będzie fajnie, mistrzostwa.
i co? I zapomniałam oczywiście. Nikogo to nie dziwi. Nie? Ciebie też to nie dziwi? Nie. Idziemy na trening. Jutro tańczymy solówki w jednej kategorii już. Już się zestarzała szebesta i tańczymy w jednej kategorii. Dzieciaki już dzielnie trenują na dole, także my też idziemy. No, prawie wszyscy tańczą jutro. Pokażemy wam zaraz, jak trenują dzieci z Mirażu. Winda, na którą się czeka sto tysięcy lat, a nie ma schodów i nie można po nich iść. Lecimy na Wałbrzych. Ta winda jest po prostu urocza, ona się zawsze zatrzymuje na każdym piętrze, na każdym. Uff, potrenowane, solówki delikatnie przytańczone, także jutro widzimy się na oficjalnym otwarciu vlogowych Mistrzostw Polski. Widzimy się. Witamy Państwa w pierwszy dzień Krajowych Mistrzostw I D O Show Dance Jazz Dance. Dzisiaj czołówkę zrobi dla Państwa ubiegłoroczna mistrzyni Polski Izabela Rosmus. Brawa dla niej. Uuu!
Jest okej, dobra.
<laughs> Jest dobrze.
Uwaga, vlog. Um, witam was na Krajowych Mistrzostwach Show Dance, Jazz Dance, um, Wałbrzych dwa tysiące szesnaście.
Oglądacie kanał Poliplot.
A, właśnie.
Wita się z wami zespół Miraż. Uuu! Gorączka nastała, ponieważ za chwilę zaczynają się mistrzostwa.
Rób mnie musiol.
Wszyscy się malują, czeszo. Malują, czeszo. Jedne są chore, drugie są chore na mózg.
Witamy, to Martyna M. i jej bardzo pokręcone papiloty.
To są poliploty, stara. Jak tak mrugam, to w Łodzi wieje halny. Uwaga, robimy tutorial, jak zrobić makijaż na mistrzostwa. Weź wszystkie kosmetyki, które masz i użyj ich. <laughs> Kolejka? Jak za komuny po mięso. Makijaże gotowe. Pani Izabela również. Fryzury gotowe. Czas iść się przebrać i przygotować, bo za chwilę lecimy na sola. Dziewczyny właśnie zatańczyły duet. I były wspaniałe, były wspaniałe.
Super, tak.
Liczymy na złoty medal.
Rewelacja.
Złoty medal musi być. A drugi duet, drugi złoty medal. A tu dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje się. Wiecie, kto to był? <laughs> Wiecie, kto to, to jest gwiazda? Tutaj to był pan Jacek Zalewald. <laughs> I to jest gwiazda nasze, naszego, naszego zespołu.
Nina jest tutaj.
Z nami gwiazda zespołu Miraż, tak. Pani Nina i pani Tosia. Świetlana przyszłość przed nimi.
A to, a tutaj największy.
To już wiadomo. Ten wieniec nie wziął się znikąd. To jest po prostu Miss Mirażu.
To jest korona!
Te dwie panie nie tańczą na razie.
Z tymi wymogami, które są później na Tak, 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 nie, dziękuję.
Nie tańczą. To znaczy, że tańczymy potem i jesteśmy lepsze niż
Ja nie, bo to nie chodzi.
Nie ma dogrywania. To, to nie.
To dla złych tancerzy, nie dla nas.
Jeszcze jedna informacja dla formacji szesnaście.
Nie dla nas. Ogólnie to chcieliśmy nagrać vloga, jak idziemy na obiad, ale byliśmy za bardzo głodni i wszystko zjadłyśmy, zanim wyciągnęłyśmy aparat. <clears throat> Takie życie. Ja dalej jestem świtezianką.
Że two- moją twarz znają YouTube już.
I za to, że jesteś fejmem. Już powinny zakładać swój kanał i wycinać takie fragmenty, gdzie jesteś u mnie na filmach.
Sisters Poliplot.
Poliplot Iza.
Nie, nie chcę nagrywać. Czekaj, pokażę ci krzywą mordę. Czekaj. Czekaj. Dobre, ni. No.
Wróciłyśmy sobie z Szebestą autkiem do hotelu.
Jak tu pachnie żarciem, mi się też tak chce.
Teraz nastąpi rytualne pożegnanie z cierpieniem. Ała. Moje oko płacze w tym momencie. Wdzięczności. Ała. Ała. Czuję się teraz po prostu najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. A mój zegar biologiczny mówi, że to święty czas uderzyć w kimę.
Otwórzcie sesame.
Przyszła właśnie tu taka lebioda w koszulce Resistance z tostem i przyniosła mi co?
Czekoladę, bo Martyna jest głodna.
Dziękuję.
Dobranoc.
Dobranoc. Pokażę wam, co tu się dzieje. To nie jest zdjęcie, wiecie o tym?
Aha.
To było dobre.
Tu jest masowa produkcja.
Jasne mi to stawi.
O, dostałyśmy wizytówkę na drzwi właśnie. Party hard.
Zespół Hand to Hand. Miejsce pierwsze, Miraż.
Musiola trenerka też dostała medal.
Co?
Od niej.
Ej, teraz nagle się popłakamy jak
To ona, ona ma drugie!
Bidu, bidu, bidu. Mira, tutaj ci trzeba, bidu, bidu, bidu.
To jest dobry team.
Mm, dziękuję.
Ja wam teraz pokażę, jak Iza maluje usta.
No mi się ręka trzepała.
Dobra, stój w miejscu.
Trzepała mi się.
Stój, pokaż, jak masz ładne.
No a co ty? Jezu, myślałam, że ty nagrywasz moi...